Błogosławieństwo Ducha Bożego na cały dzień. Szczęść Boże, kochani, niech ten czas stanie się dniem prowadzenia przez Ducha Świętego, który ożywia, odnawia i umacnia serce. Gdzie Duch Pański, tam wolność. Niech Boży Duch dotknie Cię dziś jak delikatny powiew poranka. Niech wypełni Twoje serce pokojem, którego świat dać nie może, i odwagą, która nie pochodzi od ludzi, lecz od samego Boga. Niech Duch Święty stanie się Twoim przewodnikiem w każdej chwili tego dnia. W pracy niech podsuwa dobre myśli i inspiracje. W relacjach z ludźmi niech uczy cierpliwości i łagodności, a w chwilach trudności niech daje Wam wytrwanie i światło, które rozprasza wszelkie lęki. Niech ten dzień będzie jak świątynia Ducha Świętego, miejscem, w którym Bóg jest uwielbiony w Twoim sercu, a każde spotkanie, obowiązek i rozmowa niech stanie się okazją do odkrycia Jego obecności w Waszej codzienności. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, który ożywiasz i odnawiasz wszystko, przyjdź do mojego serca dzisiejszego poranka. Rozpal we mnie pragnienie dobra, wypełnij pokój tam, gdzie rodzi się niepokój i prowadź mnie drogą Bożej woli. Otwieram przed Tobą całe moje życie, każdą myśl, każdą decyzję i spotkanie, które mnie dziś czeka. Niech Twoje światło oświeca mój umysł, a Twoja miłość niech przemienia moje serce, aby było wolne od lęku, gniewu i zwątpienia. Niech każdy krok, każde słowo tego dnia przynosi chwałę Ojcu. Niech dobroć będzie moim językiem, pokój moim towarzyszem, a Twoja obecność moją siłą w każdej chwili. Duchu Święty, bądź moim przewodnikiem, abym szła drogą życia w prawdzie, odkrywając codzienności Twoje ciche działanie. Ty jesteś światłem poranka, które rozprasza mrok i napełnia serce radością. Pozostań ze mną, prowadź mnie i ucz, jak kochać tak, jak kocha Chrystus. Amen. Pamiętaj, gdy nie wiesz, co dalej, zatrzymaj się i wezwij Ducha Świętego. On przychodzi w ciszy serca i przynosi odpowiedzi, których nie słyszymy w hałasie świata. Udostępnij błogosławieństwo Ducha dalej. Niech każdy słyszy, że w codzienności może tchnąć nowe życie, Boża obecność. Zostaw w komentarzu słowo Duch Święty. Niech będzie to nasza wspólna modlitwa o Jego prowadzenie. Życzę błogosławionego dnia z Duchem Świętym i Maryją w sercu.